Filip Lipiński i Stephen Hawking witają w Uuu, czyli programie W, którym to uczniowie stają się nauczycielami. Zapraszam. Poprzedni odcinek obejrzało zero internautów, ponieważ nie było ostatniego odcinka. A więc to jest pierwszy odcinek serii U U U. Jeśli oglądacie ten film z bloga, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby widzieć, co będzie w dalszych odcinkach i tak dalej. A więc mm, ja powiem, co będzie w dalszych odcinkach już teraz. Poza robieniem różnych durnych rzeczy, takich jak granie na mandolinie. Żartowałem. Granie na mandolince wcale nie jest durne. Nieprawda, jest durniejsze niż cokolwiek innego. Czy już wam przedstawiałem kolegę Hawkinga? Nudny z niego gościa, ale mądry. Chyba. Chyba. Albo o czymś, o czym wam nie powiem, żeby wam nie spoilerować świetnej zabawy, którą tutaj będziecie mieli. Naprawdę zabawa będzie idealna. Tak. Poza tymi błahostkami będzie tutaj eksperymenty fizyczne i związane z fizyką i chemią. Mm, a więc bardzo edukacyjna baza będzie tego projektu, w którym będzie mi pomagać paręnaście osób. Oczywiście to nie oni będą mi pomagać, a zrobimy ten projekt wspólnie, niczym przyjaciele. <laughs>
Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona.
No więc tak, zwieńczeniem całego projektu będzie organizowana w mojej szkole, na naszej szkole, no bo nie waszej, naszej, mojej, mojej szkole. I to będzie się nazywało Wszechnica Wiedzy, taki, takie miejsce pokazowe, w którym pokażemy osobom z młodszych klas różne doświadczenia, które przygotowaliśmy przez cały rok. Oczywiście ten blog też jest zwieńczeniem tego projektu, a więc wszystkie filmiki będą uwzględnione. Pamiętajcie, że im więcej subskrypcji, tym lepszą ocenę dostanę, a więc subskrybujcie, ludzie, subskrybujcie. Subskrybujcie.
Subskrybujcie. I'm in your mind. Przestań wymuszać suby, frajerze. I to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się podobało, bo to był mój ulubiony odcinek w całej serii, więc zapraszam do dalszego oglądania następnych odcinków i pozdrawiam wszystkich, których znam, a mnie oglądają. <laughs> Subskrybujcie.